Wyznacz równanie okręgu przechodzącego przez punkt A i B, którego środek należy do naszej prostej L. Mamy punkty A, B i nasza prosta to jest jeden, czyli możemy zapisać sobie współrzędne środka naszego okręgu w podpunkcie A, że będzie to x oraz jeden. Wiemy, że odcinek S A i odcinek S B to promień okręgu, zatem możemy zapisać nasze równanie, że odcinek S A jest równy odcinkowi S B. I pod pierwiastkiem zapisujemy nasze równania odcinków i przyrównujemy je do siebie. Czyli na początku zaczynamy od x'ów, czyli mamy minus dwa minus x do kwadratu, dodać dwa minus jeden do kwadratu i to jest równe odcinek S B, czyli mamy dwa minus x do kwadratu, dodać cztery minus jeden do kwadratu. Z pierwszego naszego pierwiastka otrzymujemy minus minus dwa, czyli możemy sobie zapisać już tutaj bez minusa jako dwa dodać x i mamy wszystko do potęgi drugiej plus jeden jest równe i otrzymujemy dwa minus x do kwadratu plus dziewięć. dwa plus x do kwadratu plus jeden jest równe dwa minus x do kwadratu plus dziewięć, czyli mamy wzór skróconego mnożenia cztery dodać cztery x dodać x do kwadratu plus jeden jest równe cztery minus cztery x dodać x kwadrat plus dziewięć. X kwadrat nam się skróci z x kwadrat, czyli otrzymujemy pięć dodać cztery x jest równe trzynaście minus cztery x. X na jedną stronę, czyli mamy osiem x jest równe osiem, dzielimy przez osiem, czyli nasz x jest równe jeden, a punkt S będzie miał współrzędne jeden i jeden. Obliczmy promień naszego okręgu, czyli liczymy R jest równe odcinkowi S A, czyli pod pierwiastkiem zapisujemy minus dwa minus jeden do kwadratu, dodać dwa minus jeden do kwadratu. Otrzymujemy pod pierwiastkiem dziewięć plus jeden, czyli mamy pierwiastek z dziesięciu i równanie naszego okręgu spełniającego warunek z naszego polecenia będzie wyglądała w postaci x minus jeden do potęgi drugiej, dodać y minus jeden do potęgi drugiej i jest równe dziesięć. W podpunkcie B Mamy podane punkty A, B oraz że nasz y jest równy, nasza prosta x minus dwa. Zatem punkt S będzie miał współrzędne x oraz x minus dwa. Wiemy, że odcinek S A i odcinek S B to promień naszego okręgu, czyli znowu je przyrównujemy do siebie. S A jest równe S B i pod pierwiastkiem zapisujemy pierwszy nasz odcinek S A i mamy trzy minus x do kwadratu dodać minus pięć minus x plus dwa do kwadratu. To jest równe pierwiastek, odcinek S B, czyli mamy pięć minus x do potęgi drugiej minus minus trzy, czyli mamy tutaj plusa, minus trzy minus x dodać dwa do potęgi drugiej. Musimy ogarnąć pierwszy nasz pierwiastek, czyli mamy w nim trzy minus x do potęgi drugiej dodać minus x minus trzy do potęgi drugiej i to jest równe, w drugim też możemy od razu ten pierwiastek zniwelować, czyli będziemy mieli pięć minus x do kwadratu dodać i mamy minus x minus jeden do kwadratu. Działamy po lewej stronie, otrzymując trzy minus x do kwadratu, dodać minusa sobie z x wyłączymy jednego przed, czyli mamy x plus trzy do kwadratu jest równy. Pierwszy nawias przepisujemy pięć minus x do kwadratu. No i tutaj mamy też tego minusa, więc go wyrzucimy sobie poza. X dodać jeden do kwadratu. Przepisujemy pierwszy nawias, minus x do kwadratu, dodać drugi nawias, czyli mamy x plus trzy do kwadratu jest równe pięć minus x do kwadratu, dodać x plus jeden do kwadratu. Wzory skróconego mnożenia, czyli z pierwszego nawiasu mamy dziewięć minus sześć x dodać x kwadrat plus drugi nasz nawias, czyli mamy x kwadrat dodać sześć x dodać dziewięć jest równe. Mamy pięć minus x do kwadratu, czyli będzie dwadzieścia pięć minus dziesięć x dodać x do kwadratu i w naszym drugim nawiasie, czyli mamy x kwadrat dodać dwa x i dodać jeden.
X kwadrat nam się niwelują i zostaje nam osiemnaście jest równe dwadzieścia sześć minus osiem x, zatem osiem x będzie równe osiem. Dzielimy sobie przez naszą ósemkę przy x, otrzymujemy, że x jest równe jeden, zatem punkt S będzie miał współrzędne jeden i minus jeden. Obliczamy promień naszego okręgu, czyli jest to odcinek S A i otrzymujemy trzy minus jeden do kwadratu, dodać minus pięć minus minus jeden do kwadratu, czyli mamy cztery dodać szesnaście, jest to pierwiastek z dwudziestu, zatem równanie naszego okręgu, które będzie spełniało warunek z zadania, to jest x minus jeden do kwadratu, dodać y minus plus jeden do kwadratu i to jest równe dwadzieścia.